W najbliższych dniach czeka nas gwałtowne załamanie pogody. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał alarmujące ostrzeżenia przed intensywnymi opadami deszczu i burzami, a Rządowe Centrum Bezpieczeństwa rozesłało alerty do mieszkańców aż dziesięciu województw. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa wystosowało następujący komunikat. Uwaga! ósmego dziesiątego lipca prognozowane intensywne, nawalne opady deszczu. Przygotuj się na ewentualne podtopienia. Słuchaj poleceń służb i śledź komunikaty pogodowe. Alert obowiązuje w czterech województwach i części kolejnych sześciu. We wtorek w Polsce nastąpi gwałtowne załamanie pogody. Jak informowaliśmy w naTemat nadciąga niż genueński, który przyniesie intensywne opady deszczu, burze oraz gwałtowne wzrosty poziomu wód. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał serię ostrzeżeń pogodowych. Alert trzeciego stopnia przed intensywnymi opadami deszczu obowiązuje od wtorku ósmego lipca, godzina dwudziesta, do czwartku dziesiątego lipca, godzina ósma i dotyczy województw łódzkiego, śląskiego, mazowieckiego, powiaty gostyniński, płocki, Płock, sochaczewski, grodziski, żyrardowski, grójecki, białobrzeski, przysuski, opolskiego, powiaty oleski, strzelecki, kędzierzyńsko-kozielski, krapkowicki, prudnicki, głubczycki, małopolskiego, powiaty olkuski, chrzanowski, oświęcimski, wadowicki, suski, nowotarski, tatrzański, świętokrzyskiego, powiaty konecki, włoszczowski. Oprócz tego Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał alerty pierwszego i drugiego stopnia przed opadami dla powiatów w zachodnich i południowych województwach. Z kolei ostrzeżenia drugiego stopnia przed burzami obowiązują w województwach lubelskim, podkarpackim, małopolskim, śląskim, łódzkim, mazowieckim. Alerty pierwszego stopnia przed burzami dotyczą części województw pomorskiego, warmińsko-mazurskiego, świętokrzyskiego, opolskiego oraz łódzkiego, tam gdzie nie ogłoszono wyższych stopni zagrożenia.